I jesteśmy dzisiaj w Choczewie. Przypominamy na obiektach sportowych i kolejny gość w naszym studiu, Elżbieta Wojciechowska, kierownik Gminnego Ośrodka Zdrowia w Choczewie. Dzień dobry Pani Elżbieto, witamy. Bliżej do mikrofonu troszkę zapraszamy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Teraz sprawdzimy, co w Ośrodku Zdrowia słychać. Zdrowi jesteśmy, czy nie jesteśmy zdrowi?
Tak, jesteśmy zdrowi.
<laughs> Jeszcze póki co to nie ten sezon, prawda? Jesienno-zimowy, kiedy zacznie nam się.
Tak, tak.
Jakieś nowości w Ośrodku Zdrowia? Mówiła Pani o deklaracji.
Tak, no, Ośrodek Zdrowia świadczy usługi w kompleksowym zakresie, czyli począwszy od lekarza rodzinnego, pielęgniarki środowiskowej i położnej środowiskowej, mamy również medycynę pracy. Chciałabym zwrócić uwagę, żeby pacjenci, tak jak dokonują wyboru deklaracji do lekarza rodzinnego, żeby również sprawdzili, czy mają dokonanego wyboru do pielęgniarki środowiskowej. Takiego sprawdzenia można bardzo prosto dokonać przez internet, przez internetowe konto pacjenta bądź w aplikacji w telefonie Moje IKP, albo zapraszamy do przychodni, gdzie też również uzyskają informacje, czy mają dokonanego wyboru, gdyż na terenie naszej gminy jest jeszcze jedna praktyka pielęgniarska, która też świadczy usługi pielęgniarstwa środowiskowe, więc my często tego nie widzimy po prostu, czy pacjent ma dokonanego wyboru, więc warto, żeby pacjent wcześniej też się upewnił i żeby ta deklaracja jednak była podpisana, bo jest to ważne dla zdrowia, potem dla bezpieczeństwa, bo nigdy...
I też dla Was, prawda?
Tak, oczywiście.
Bo ta papierologia niestety za służbą zdrowia, my czasami się jako pacjenci denerwujemy, że nie wiem, coś długo trwa, albo przed, albo po, albo musimy długo na coś czekać, ale no papierologia niestety dla Was też bywa nieubłagana.
Tak. Oczywiście. No, pracujemy na zasadach kontraktu z NFZ-em, więc wszystko musi być formalnie zrobione tak, jak należy.
No.
A wiecie Państwo, pacjent trafia do szpitala, to wtedy okazuje się, że nie miał podpisanej takiej deklaracji. Nikt za niego tego nie może zrobić, bo musi to zrobić osobiście, więc wtedy są duże komplikacje i utrudnienia, więc lepiej tego uniknąć i...
I zachęcamy zrobić to wcześniej. W Gminnym Ośrodku Zdrowia w Choczewie macie coś takiego jak opieka koordynowana. Na czym to polega? Często się o tym słyszy, że to jest w szpitalach. A na czym to polega w Ośrodku Zdrowia?
Tak, Ośrodek Zdrowia realizuje opiekę koordynowaną w wszystkich zakresach, czyli w endokrynologii, w kardiologii, nefrologii i w diabetologii. Mamy sporo sprzętu, tak, bo mamy swoje holtery ciśnieniowe i EKG, więc pacjent trafiający do lekarza rodzinnego, który choruje na choroby przewlekłe, wtedy lekarz kwalifikuje Do takiej porady kompleksowej. Wtedy ten pacjent jest tak kompleksowo zaopiekowany, ma łatwiejszy dostęp do specjalistycznych badań, tak na przykład jeżeli chodzi o kardiologię, to jest echo serca, czy właśnie te holtery, które są u nas na bieżąco. Nie ma, ten czas oczekiwania jest dużo krótszy niż miałby to zrobić w poradni kardiologicznej, więc jest to duże ułatwienie. Jest też porada wtedy i diabetologiczna. Mamy dietetyka, który przyjeżdża do przychodni, więc taki pacjent jest od razu umawiany na takie wizyty. Jest edukacja pielęgniarska, którą przeprowadzają nasze pielęgniarki, więc no, ten pacjent też czuje się taki zaopiekowany.
I to wszystko tutaj na miejscu, nie trzeba nigdzie jechać.
No jeżeli chodzi o jakieś tam bardziej specjalistyczne badania, no to wtedy my mamy podpisane umowy i to my umawiamy, to już nie robi tego pacjent, my po prostu pacjent tylko dostaje informację, gdzie ma jechać i tak jak mówię, no ten czas jest dużo krótszy, bo to jest tam bodajże chyba do miesiąca niż wiemy, jak dzisiaj są terminy, nie?
Tak jest. No i przede wszystkim jest to pomoc z waszej strony dla potencjalnego pacjenta, który przychodzi i nawet jeżeli nie u was na miejscu, to może to wie, gdzie ma się udać, bo przeważnie jest taka informacja, prawda?
Tak,
A gdzie ja to mogę zrobić? A dokąd ja muszę pojechać, prawda? I tutaj jednak ta pomoc jest ogromna.
dokładnie.
Bilans zdrowia dla dorosłych to kolejna rzecz, którą chcielibyśmy poruszyć.
Tak, bilans zdrowia jest od maja, jest to zastąpione badanie 40+, które cieszyło się u nas ogromną popularnością, bardzo dużo osób u nas z tego skorzystało. Od maja jest bilans zdrowia dla dorosłych. Są to badania dla osób 20+ wzwyż. Najłatwiej jak to zrobić? Po prostu przez internet wypełnia się ankietę. Na podstawie tej ankiety są badania, które pacjent musi wykonać. I my w systemie widzimy, że pacjent dokonał, takiej ankieta została wykonana. Wtedy nasz personel kontaktuje się z pacjentem, zaprasza na badania laboratoryjne zgodnie z wypełnioną ankietą, bo tam są różne badania. Pacjent przychodzi do laboratorium na pobranie krwi i z automatu jest umawiany na wizytę lekarską podsumowującą z lekarzem.
Jak często takie badania są wykonywane?
Dla osób 20-49 lat jest to co 5 lat, od roku 50 wzwyż co 3 lata. Więc jest to bardzo ważne, jest to fajne badanie, jest to fajny produkt, więc warto korzystać. Naprawdę zachęcam, żeby wchodzić w ten internet w pacjent.gov.pl czy internetowe konto pacjenta. Warto mieć nawet w telefonie taką aplikację, więc tam wszelkie informacje są zawarte.
Czy jeszcze jakieś badania profilaktycznie prowadzicie?
Jeżeli chodzi o, no tu mamy tą opiekę koordynowaną, mamy teraz ten bilans zdrowia, chyba no więcej nie. Mamy też poradnię ginekologiczną, mamy 3 ginekologów, jesteśmy w trakcie załatwiania wymiany właśnie USG.
Napisaliśmy wniosek o dofinansowanie do PEJ-u, więc liczymy mocno, że jeszcze w tym roku będziemy się cieszyć nowym sprzętem, który no, około 200 tysięcy.
Liczycie. Mhm. A jaki jest koszt takiego sprzętu? Duży. To jest spory wydatek, prawda? To jest...
Tak, bardzo, ale jest to bardzo ważne. Mamy jednak teren rozległy do ginekologa, nie ma rejonizacji, więc też z gmin tutaj ościennych i wiadomo, sporo osób korzysta prywatnych, ale jednak no, u nas jest duże, tak, bardzo duże.
Jest zapotrzebowanie po prostu na to, jest duże zapotrzebowanie, więc przydałby się taki aparat do USG. Liczę na to, że się spotkam następnym <laughs> razem, Pani Elżbieto, to, że już taki sprzęt będzie na stanie Gminnego Ośrodka Zdrowia w Choczewie.
Ja też tak liczę.
Moim gościem była kierownik tegoż ośrodka Elżbieta Wojciechowska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.